Dzień dobry, Kamila Gillmeister, Fabryka Sztuk w Tczewie. Dzisiaj zapraszam Was na opowieść o Wigilii oraz Bożym Narodzeniu. Boże Narodzenie jest jednym z najstarszych oraz najważniejszych świąt w świecie chrześcijańskim. Jest świętowane już od czwartego wieku, ale oczywiście Boże Narodzenie świętujemy dwudziestego piątego oraz dwudziestego szóstego grudnia. Ale tak naprawdę w naszej polskiej kulturze bardzo ważnym dniem jest dzień przed świętami Bożego Narodzenia, czyli dwudziestego czwartego grudnia, czyli Wigilia Bożego Narodzenia. Tak naprawdę Wigilię obchodzimy kilka razy do roku, chociaż nam to słowo jednoznacznie kojarzy się z Bożym Narodzeniem. Tak naprawdę Wigilia jest ostatnim dniem Adwentu, więc jeszcze nie należy do Bożego Narodzenia, ale już tak naprawdę do tego Adwentu także nie. Więc to jest to czas przejściowy, czas magiczny. Więc jest to idealny dzień, idealny wieczór po to, żeby móc sobie wróżyć, żeby się dowiedzieć, jaka będzie pogoda, czy będziemy zdrowi, czy przeżyjemy następny rok, czy będziemy mieli dużo plonów. Ponieważ jest to właśnie czas przejściowy, już nie należy zarówno do Adwentu, ale jeszcze nie należy właśnie do Bożego Narodzenia. Słuchajcie, no co się działo w tej Wigilii? Ano działo się bardzo dużo różnych dziwów. Należało uważać, jak się w dzień wigilijny zachowujemy, ponieważ to, co robiliśmy w Wigilię, miało decydujący wpływ na cały następny rok. Więc jeśli jakieś dziecko dostało lanie w Wigilię, to znaczyło, że niestety będzie bite przez cały następny rok. A musimy sobie zdać sprawę, że o czasach, o których ja teraz Wam opowiadam, czyli jakieś sto do stu pięćdziesięciu lat temu, no niestety dzieci były bite bardzo często, więc dlatego maluchy starały się tego dnia być rzeczywiście bardzo idealne, żeby tam nic złego im się nie stało. Słuchajcie, co jeszcze robiliśmy w Wigilię? Panny w Wigilię wstawały bardzo wcześnie rano po to, aby pójść się umyć do jakiejś bieżącej wody. Kiedyś zimy były troszeczkę bardziej srogie niż dzisiaj, więc sobie wyobraźcie na przykład minus piętnaście stopni, pełno śniegu, rzeki, jeziora skute lodem, a wy musicie sobie wyjść wcześnie rano, pójść do jakiejś bieżącej wody, przedostać się przez lód oraz się rytualnie obmyć w takiej zimnej, lodowatej wodzie, aż na samą myśl mi się robi samej zimno. Co to miało nam zapewnić? Mieliśmy być wtedy zdrowi, piękni, szczęśliwi oraz bogaci. No ale nie każdy mieszka, tam na przykład jak my w Tczewie mamy dosyć blisko do Wisły, no nie każdy mieszka sobie nad jakąś rzeką czy strumykiem, ale także dziewczyny chciały być piękne, zdrowe oraz bogate. Więc co one robiły? Szły do studni i tam nabierały do misy jakąś właśnie tą lodowatą wodę ze studni. Na dnie misy kładły sobie jakiś pieniążek i później w tej zimnej wodzie się myły. I właśnie to także miało im zapewnić owe zdrowie, piękno oraz bogactwo. Co jeszcze robiono w Wigilię? Rybacy, w ogóle mężczyźni także wychodzili na ostatnie polowanie, na ostatnie połowy. W Wigilię ścinano drzewko świąteczne które później było strojone, ale o drzewku sobie powiemy troszeczkę, troszeczkę później. Wróżono także na podstawie odwiedzin. Kto nas pierwszy odwiedzi w Wigilię? Jeśli pierwsza nas odwiedziła kobieta, no to niestety mieliśmy mieć pecha w następnym roku. Ale jeśli pierwszy odwiedził nas mężczyzna, to miało być szczęście. Ale jest druga strona tej wróżby, więc jeśli pierwsza odwiedzi nas kobieta, to w następnym roku ma nam się urodzić jałówka, ale jak mężczyzna, to miał nam się urodzić byczek. Więc z jednej strony zła wróżba, ale z drugiej strony jak nam się urodzi jałówka, to wcale nie jest aż taka, e, aż taka zła. W ogóle jeśli chodzi o zwierzęta, to rzeczywiście ludzie tego dnia i tego wieczoru bardzo mocno starali się o zwierzęta, dbali o nie o wiele bardziej. Dzielono się kolorowym opłatkiem, który właśnie był przeznaczony dla zwierząt. To Wam pokażę akurat na ozdobie jednej, tak mamy na przykład taki piękny tutaj taki różowy opłatek. Dawano im lepsze jedzenie, dawano im lepszą strawę. To była jakaś taka też forma podziękowania zwierzętom za to, że jako one pierwsze pojawiły się przy żłóbku małego Jezusika. Na pewno jest Wam znany zwyczaj, jeśli chodzi o zwierzęta, że one mówią ludzkim głosem o północy. Ale czy można podsłuchiwać zwierzęta? Otóż nie. No dlaczego? No pierwsza rzecz, no jest to po prostu niegrzeczne, prawda? No nie możemy podsłuchiwać y, innych osób, także nie możemy podsłuchiwać zwierząt. Ale druga ważniejsza, ponieważ liczne legendy, podania ludowe mówią nam o jednej rzeczy, że zwierzęta, one doskonale wyczuwały, kto je podsłuchuje. I obojętnie, czy to był gospodarz dobry, czy gospodarz był zły, one wiedziały, kto je podsłuchuje. I zawsze miały przepowiadać śmierć osoby, która podsłuchuje. Więc jest bardzo dużo różnych podań, właśnie mówiących o tym, że gospodarz postanowił sprawdzić, co oni myślą jego zwierzęta. Więc zakradł się do budynku gospodarczego, schował się i nagle słyszy, jak jeden wół mówi do drugiego: wstań, przygotuj się, ponieważ za trzy dni będziemy wieźć naszego gospodarza na cmentarz. No i biedny chłopina, jak to usłyszał, tak się strasznie przeląkł, że dostał zawału serca, no i rzeczywiście umarł. Więc dlatego nigdy nie mogliśmy podsłuchiwać zwierząt, ponieważ miały zawsze nam przepowiadać śmierć. Słuchajcie, co jeszcze się działo w Wigilię? W Wigilię działy się różne inne dziwa, cuda, cuda. Ziemia otwierała się, pokazywała swoje skarby. Zakwitał kwiat paproci. Właśnie mamy zimę, początek zimy astronomicznej i tu nam zakwita kwiat paproci. Woda zamieniała się w wino, w miód oraz w złoto. Oczywiście zamieniała się ona tylko i wyłącznie dla osób, które były bardzo dobre, które nie były chciwe. Z kolei także mamy dużo podań ludowych, które o tym mówią, jak pewna biedna dziewczyna szła właśnie do nabrać sobie wody i przychodzi do chałupy, wylewa, a tam nagle wysypują się złote monety. No to co ona? Wzięła jeszcze dwa dzbany, pobiegła szybko do tego samego miejsca, ale już przyniosła wodę, ponieważ już była troszeczkę zbyt chciwa, więc właśnie w Wigilię mogliśmy się także troszeczkę wzbogacić. Słuchajcie, co jeszcze robiono w Wigilię? Gospodarze szli do sadu i za pomocą siekiery tak troszeczkę straszyli drzewka owocowe Po to, żeby one dobrze owocowały w następnym roku. Bo jeśli w następnym roku po prostu nie będziemy mieli, nie, drzewka nie będą miały owoców, no to po co mają takie drzewka być w sadzie? I dlatego takie drzewko miało być ścinane. Więc gospodarz straszył. Oprócz tego gospodarz za pomocą słomy, siana obwiązywał owe drzewko owocowe. To miało taką samą moc. Właśnie owe drzewka miały przez to mieć zapewnione dobre owocowanie w całym następnym roku. Słuchajcie, były także jeszcze jakieś czynności, które oczywiście w dzień wigilijny były, były zakazane. Jakie to było? Słuchajcie, nie mogliśmy robić rzeczy, które miały dużo igieł, nici, ostrych przedmiotów, także wody, czyli było zakazane tkanie, motanie, przędzenie na kołowrotku, nie było można pluć, nie było można wylewać pomyj w byle jakie miejsce. Nawet jak siadaliśmy, to musieliśmy najpierw dmuchnąć na siedzisko. No właśnie, i do, dlaczego? Ponieważ Wigilia to był taki bardzo specjalny dzień, w którym odwiedzały dusze naszych zmarłych przodków. I ludzie w dawnych czasach traktowali te dusze jako rzeczywiście realne istoty. My ich nie widzieliśmy, ale realnie mogliśmy im zrobić krzywdę. Więc mogło się okazać, że przez przypadek napluliśmy na naszą zmarłą prababcię, jak szyliśmy, to przez przypadek wbiliśmy jej igłę w policzek, czy wylaliśmy na nią wiadro pomyj, opluliśmy, czy nawet i mogliśmy na nią usiąść. Dlatego na przykład przed siadaniem mówiono, duszyczko, posuń się. Więc było wiadomo, że my chcemy. Dlatego te wszystkie czynności były zakazane właśnie po to, żeby nie zrobić krzywdy naszym zmarłym przodkom, które razem z nami spędzały, spędzały Wigilię. Obecnie jednym z symboli świąt Bożego Narodzenia to oczywiście jest choinka. Ale tak naprawdę choinka to nie jest wcale aż taki no, stary wymysł. Tak naprawdę choinka stała się popularna od piętnastego wieku. Wymyślono ją w cudzysłowie w Alzacji. W Polsce na niektórych terenach, między innymi u nas, pojawia się tak naprawdę na przełomie dziewiętnastego dwudziestego wieku, a jeszcze w innych regionach ona stała się popularna dopiero po drugiej wojnie światowej. Więc jak widzicie, wcale to nie jest odwieczny stary zwyczaj, wręcz przeciwnie. W niektórych regionach nawet nie ma, nawet nie ma stu lat. No ale właśnie nie mieliśmy choinki, to co było przed choinką? Słuchajcie, było bardzo dużo słomy, dużo siana. Były stawiane snopy słomy czy też siana w chałupie. Były zdobione zielonymi gałązkami, były, zielone gałązki były zdobione papierowymi kwiatami. Były one zawieszane za obrazy. Było w ogóle ta słoma i siano było rozrzucane także po całej chałupie, między innymi pod stół, także pod obrus, co nam zostało do, tej, do tego czasu, do naszych czasów. Oczywiście w bardzo znikowej oraz symboli-, bardzo znikowej oraz symbolicznej formie.
Ale oprócz tego, słuchajcie, co jeszcze były? W niektórych regionach były tak zwane podłaźniki, podłaźniczki. Były to zielone gałązki. Bardzo często to był po prostu ścięty czubek choinki. Ona była wieszana u sufitu. Była zdobiona owocami, orzechami, kolorowymi papierami, pięknymi ozdobami, które są wykonane z opłatka, czyli tak zwanymi światami. Właśnie mam taki jeden piękny, piękny świat, właśnie wykonany z kolorowego opłatka. I one właśnie służyły, to była taka, w cudzysłowie, starodawna choinka. I ona miała nam zapewnić także zdrowie, pomyślność oraz bogactwo. Jak już choinki stawały się coraz bardziej popularne, w Polsce one się rozpowszechniły na początku głównie oczywiście u niemieckich ewangelików, ponieważ no jakby z Niemiec pochodzi ten zwyczaj. I później zaczął się rozpowszechniać na tereny całej Polski. Co? Stroiliśmy choinkę. Nie mieliśmy, słuchajcie, tak jak tutaj mamy na naszej fabrycznej choince, bombek szklanych, plastikowych, jakichś ozdób, gwiazdek i tak dalej. Wszystkie rzeczy, które były na choince, musieliśmy sami zrobić. Więc ludzie stroili choinkę tym, co mieli pod ręką, to, co sami wykonali. Więc czym stroiliśmy choinkę? Już Wam wspominałam właśnie o światach. Były suszone owoce, były orzechy, pierniczki własnoręcznie wykonane, papierowe ozdoby. Jak chcieliśmy mieć jakieś światełka, no to oczywiście były, słuchajcie, to świeczki. Było to bardzo, bardzo niebezpieczne, ponieważ choinka była żywa, domy były drewniane. Jak już Wam powiedziałam, było bardzo dużo słomy, siana w chałupie, więc wystarczyła jedna iskra i mogliśmy mieć niestety dosyć dużo nieszczęścia. No właśnie, słuchajcie, jesteśmy już, mamy ustrojoną choinkę, jesteśmy już gotowi do kolacji wigilijnej. Kiedy zaczynaliśmy kolację wigilijną? No, różne źródła różnie podają, bardzo znane do tej pory, jak się pojawi pierwsza gwiazdka na niebie, czy też o godzinie szesnastej, czy też o osiemnastej. Generalnie jak już zapadnie zmrok. To jest bardzo ważne, ponieważ to my troszeczkę nawiązujemy do kultury żydowskiej, że my zaczynamy świętowanie właśnie po zmroku dnia poprzedzającego właśnie owe, owe święto. I tak właśnie, tak samo było właśnie z naszą Wigilią. Więc siadaliśmy do stołu wigilijnego, przedtem dzieliliśmy się opłatkiem, ale właśnie znowu opłatek w niektórych regionach kraju to wcale nie jest aż taka stara tradycja. Rzeczywiście opłatkiem zaczęliśmy się dzielić w wieku osiemnastym, ale u nas na Pomorzu, jak na przykład podaje Bożena Stelmachowska, jedna z etnografek, która tutaj prowadziła badania na naszym terenie, w swojej książce Rok obrzędowy na Pomorzu, która została wydana w roku tysiąc dziewięćset trzydziestym trzecim, czyli słuchajcie, no prawie sto lat temu. I ona tam w tej swojej książce napisała, że nie w każdym domu był zwyczaj dzielenia się opłatkiem. Więc jak widzicie, znowu to nie jest jakiś taki super ekstra stary zwyczaj, który był zawsze na naszych terenach. Absolutnie, absolutnie nie. Słuchajcie, podzieliliśmy się opłatkiem. Gospodarz dzielił się później kolorowym opłatkiem ze zwierzętami. Zasiadaliśmy do stołu.
Oczywiście, tak jak już wspominałam, pod obrusem kładliśmy sobie troszeczkę siana lub, lub słomy. Zostawialiśmy wolne miejsce, wolne nakrycie. Dla kogo? Zawsze mówimy, że dla jakiegoś niespodziewanego gościa. Oczywiście w tak zwanym, w dawnych czasach także tak było, czy też dla jakiegoś dziada wędrownego, ale to wolne miejsce było zostawiane także dla dusz naszych zmarłych przodków. One także miały razem z nami zasiąść do stołu oraz do kolacji wigilijnej. Podczas kolacji wigilijnej raczej nie powinniśmy mocno rozmawiać. I kolację rozpoczynał oraz kończył gospodarz. Ale co my jedliśmy na kolację wigilijną? Popularnie się mówi, że jest dwanaście dań. Jest znowu w różnych regionach kraju absolutnie różnie to wygląda. Bardzo często to była liczba nieparzysta, to było trzy, pięć czy też siedem, chociaż mogło się na przykład zdarzyć jedenaście dań. Oczywiście ilość dań była zależna od zamożności gospodarzy. Ponownie, że powołam się na Bożenę Stelmachowską i na jej badania z lat dwudziestych, trzydziestych na Pomorzu. I bardzo często, słuchajcie, jedynym daniem wigilijnym to był śledź z kartoflami. Więc wcale to nie było takie teraz wystawne, co my po prostu siedzimy przy stole i tak naprawdę się objadamy. Więc wcale to tak nie było. Ale co jedzono? Mogła to być zupa piwna, mogła być zupa z suszonych owoców, barszcz czerwony, zupa grzybowa, pierogi z grzybami i z kapustą, y, oczywiście ryby we wszelkiej postaci. Mógł to, mógł to być groch z kapustą, makaron z makiem. Więc rzeczywiście ten jadło, menu wigilijne mogło być bardzo, bardzo bogate. Oczywiście Wigilia w dawnych czasach była oczywiście dniem postnym, tak jak cały adwent, więc dlatego tradycyjne potrawy wigilijne są potrawami postnymi. Obecnie już nas nie obowiązuje, nas katolików nie obowiązuje post. Ale jedliśmy te rzeczy, ponieważ i te produkty, ponieważ one miały nam coś zapewnić. Ryby, one w chrześcijaństwie były takim pierwszym znakiem właśnie chrześcijaństwa, a w kulturze ludowej były zapowiedzią rodzącego się życia. Kapustę jedliśmy po to, żeby po prostu po tej zimie w końcu przyszła nam wiosna i żeby przyroda nam się odbudziła. Groch chronił nas przed chorobami, a w połączeniu z kapustą właśnie miał zapewnić nam urodzaj. Grzyby. I to jest dosyć ciekawa opowieść, ponieważ grzyby pomagały nam nawiązać kontakty z właśnie z naszymi zmarłymi, z istotami nie z tego świata, z tymi wszystkimi duszami, które do nas przychodzą. Ale właśnie dlaczego grzyby? Odpowiedź jest dosyć prosta. Grzyby rosną oczywiście w lesie, a las w dawnych czasach nie należał do naszego świata. To było miejsce, które już było poza granicami naszego bezpiecznego świata. Tam mieszkały diabły, czarownice, jakieś istoty demoniczne. Ludzie do lasu nie chodzili sobie odetchnąć tak jak my teraz. Po prostu do lasu chodzono po to, ponieważ musieliśmy na przykład pozbierać runo leśne. I stąd grzyby, jako że pochodzą z, jakby nie z naszego świata, I my je przynosimy do naszego świata i jemy je. Po prostu przez to właśnie mogliśmy nawiązać kontakty z naszymi zmarłymi. Jakie jeszcze były produkty? Był oczywiście, jak już wspomniałam, także był mak. Mak jest oczywiście symbolem płodności. Łatwo sobie y, odpowiedzieć dlaczego. No wystarczy wsypać ziarenka maku do szklanki i później je policzyć. Myślę, że chyba nikt by nie chciał tego, tego robić. Z kolei jabłka, owoce chroniły nas, nas przed bólem, między innymi gardła, a miód miał nam zapewnić właśnie przychylność sił nadprzyrodzonych. Więc najedliśmy się, już wiemy co i dlaczego ludzie jedli, więc mogliśmy zacząć się bawić, mogliśmy zacząć wróżyć. Oczywiście jeśli chodzi o święta Bożego Narodzenia i w ogóle o samą Wigilię, były to wróżby matrymonialne. W dawnych czasach rzeczywiście y, ludzie wychodzili bardzo młodo za mąż, czy też się żenili, więc y, bardzo ważne także było to dla dziewcząt, więc dziewczyny chciały wiedzieć, czy wyjdą za mąż, czy też nie. Więc między innymi co robiono? Wyciągano między innymi źdźbła słomy lub siana spod obrusa. No i on, kolor miał symbolizować nasz przyszły stan. Jeśli to był kolor zielony, to znaczyło, że dziewczyna wyjdzie za mąż bardzo szybko, już w zapusty, czyli w karnawał. Czyli rzeczywiście to jest kwestia no, miesiąca tak naprawdę, półtora miesiąca. Jeśli kolor był złocisty, no to znaczy, że wyjdzie, ale jeszcze tak dokładnie nie wiadomo kiedy, no ale jeśli zczerniały, no to albo zostanie starą panną, albo umrze. Inną wróżbą bardzo popularną było chowanie pod talerzami czterech różnych rzeczy. Na przykład chowano różaniec lub książeczkę do nabożeństwa, mirtę, czarną ziemię oraz monetę. I to, co dziewczyna wylosowała, taką czekała ją przyszłość. Moneta oczywiście bogactwo, czarna ziemia, no, staropaniectwo albo, albo śmierć. Różaniec miał symbolizować oczywiście stan zakonny, a za mąż pójście symbolizował właśnie mirta. Właśnie między innymi z mirty był robiony wianki dla dziewczyn, które wychodziły za mąż. No i moja jeszcze jedna wróżba, moja absolutnie ulubiona wróżba. Dziewczyny odliczały paliki w płocie. Sztachety w płocie, one się umawiały do liczby i odliczały, albo też na przykład sobie mówiły, szły przez cały płot i mówiły kawaler wdowiec, kawaler wdowiec, kawaler wdowiec. No i generalnie, jaka sztacheta, taki nasz przyszły mąż. Czyli jeśli dziewczyna wylosowała jakby nową sztachetę, to taki miał być jej mąż. Piękny, młody, przystojny, tak naprawdę książę z bajki. Ale jeśli niestety sztacheta była stara, zgrzybiała, spróchniała, to taki miał być jej mąż. Stara, zgrzybiały, spróchniały. Więc wyobraźcie sobie, dziewczęta, macie na przykład piętnaście lat i wasi rodzice każą wam wyjść za, za mąż za na przykład pana, który ma lat pięćdziesiąt, który ma dzieci, które są od was starsze i na przykład jest podwójnym wdowcem, bo nawet do takich sytuacji mogło oczywiście dojść. Więc co robiły dziewczyny? One, słuchajcie, przed wróżbami, one robiły inwentaryzację wszystkich płotów w okolicy. One doskonale wiedziały, gdzie jakie płoty są, no bo No nie oszukujmy się, każdy by chciała mieć pięknego, młodego, przystojnego, jeszcze bogatego męża. Więc wiecie, jest, w tym szaleństwie jest jakaś, jakaś metoda. Jak sobie, także aha, mogliśmy sobie jeszcze wróżyć oczywiście na długość życia. Więc wyciągaliśmy znowu źdźbła. Jeśli źdźbło było długie, to znaczyło, że będziemy długo żyć. Jeśli krótkie, no to nasze życie nie będzie także zbyt, zbyt długie. Patrzono także na płomień, który, na płomień świecy. Jeśli ten płomień był taki jasny, ładny, to znaczyło z kolei, że znowu życie będzie zdrowe i dobre. Jeśli taki lichutki, no to niestety może nas spotkać choroba. Wigilia to oczywiście także jest czas śpiewania kolęd bożonarodzeniowych. Kolendy, naszą najstarszą polską kolędę, polska kolęda pochodzi z piętnastego wieku, bądź tam Zdrów Królu Anielski. W, Pol- w Polsce, na polskiej wsi tak bardzo mocno były rozpowszechnione wszelkiego, wszelkiego rodzaju pastorałki, więc akurat to był ten czas już po kolacji, kiedy mogliśmy zaczynać śpiewać same kolendy. U nas w Polsce kolendy możemy śpiewać do Matki Bożej Gromnicznej, czyli do drugiego lutego, chociaż sam okres Bożego Narodzenia kończy się już szóstego stycznia, czyli na objawienie pańskie, czyli tak zwanych Trzech Króli. No słuchajcie, najedliśmy się, już powróżyliśmy, wiemy, czy wyjdziemy za mąż, czy też nie, jakie będziemy mieli życie, dobre, długie, czy też nie. No to czekaliśmy na prezenty. No i właśnie, kto u nas przynosi, u nas na Pomorzu, kto u nas przynosi prezenty? Prezenty przynosi u nas Gwiazdor. I kim był Gwiazdor? Gwiazdor to postać, która troszeczkę wywodzi się z kolędników. Był to oczywiście mężczyzna, który miał ubraną maskę budzącą strach, jakiś odwrócony kożuch, jakieś łachmany. Generalnie nie, nie był to przyjemny jegomość. Miał worek z prezentami, ale oczywiście także miał rózgę. Więc niegrzeczne dziecko automatycznie dostawało rózgą, a grzeczne dziecko, żeby dostać prezent, musiało jeszcze sobie na to zasłużyć. Nie wystarczyło, że było grzeczne przez cały rok. Musiało przed owym gwiazdorem, który był naprawdę strasznym, musiało powiedzieć najczęściej pacierz. Więc jak się pomyliło przy Ojcze Nasz lub Zdrowaś Mario, no to niestety była rózga, a nie prezenty. Ale co dzieci dostawały? Dzieci, słuchajcie, dostawały bardzo skromnie, bo tak naprawdę w dawnych czasach prezenty były dawane tylko i wyłącznie dzieciom. I to były bardzo, bardzo skromne prezenty. To mogły być garść orzechów, to mogły być pierniczki, to mogły być jakieś wstążki kupione na jarmarku, czy też jakaś drewniana zabawka, na przykład wyrzeźbiona przez ojca chrzestnego. Więc one się z tego bardzo mocno cieszyły, że jednak coś, coś dostały. Zapomnijmy o takich produktach jak na przykład mandarynki czy też pomarańcze, ponieważ one, jak wiemy doskonale, na naszej polskiej wsi nie rosną, więc tego typu rarytasów absolutnie dzieci nie mogły w dawnych czasach dostać. No i właśnie, i one się z tego bardzo, bardzo mocno cieszyły. Więc zapamiętajcie, u nas na Pomorzu właśnie prezenty przynosi Gwiazdor.
Jak już jesteśmy najedzeni, powróżyliśmy sobie, dostaliśmy prezenty, no to wybieraliśmy się do kościoła na pasterkę. Pasterka oczywiście jest to msza, która jest odprawiana o północy z dwudziestego czwartego na dwudziestego piątego grudnia. Jest to oczywiście pierwsza właśnie msza w okresie bożonarodzeniowym. I idąc na pasterkę, staraliśmy się zostawić jakieś światło w domu właśnie dla nowonarodzonego, nowonarodzonego Jezusika, ale także pasterka to był świetny czas na żarty. Więc, bo adwent był takim czasem troszeczkę wyciszenia, zaczynało się Boże Narodzenie, już mogliśmy się bawić, więc najczęściej w tych żartach przodowali panowie, więc na przykład w niektórych regionach Polski chłopcy wlewali do kropielnic atrament. Więc jak ludzie chcieli się przeżegnać, no to mieli brudny cały kożuch, a kiedyś wiadomo, ludzie nosili kożuchy, były z naturalnych, ubrania były z naturalnych materiałów wykonane, więc bardzo trudno było doprać, a też nie mieliśmy pralek elektrycznych. Albo na przykład no, w kościołach był ścisk, więc co panowie robili, chłopcy robili? Na przykład zszywali dwie osoby, które stały obok siebie, a jak jeszcze się udało, że to były dwie osoby, które się nie lubiły, no to już w ogóle była świetna, świetna zabawa. Więc jakby każdy czas na psoty jest absolutnie dobry. Słuchajcie, jak przed wyjściem w ogóle na pasterkę, my wszystkie nasze produkty, wszystkie nasze potrawy, które mieliśmy przygotowane właśnie na Wigilię, zostawialiśmy na stole, nie sprzątaliśmy ich. Właśnie po to, że jak my już sobie pójdziemy na pasterkę, to nasze dusze naszych zmarłych przodków usiądą do stołu i spokojnie się najedzą. Skończyła się pasterka, wracaliśmy do domu. I słuchajcie, także w różnych regionach różnie to było, oczywiście także w różnym czasie. Na przykład na Kaszubach dopiero po pasterce siadano do, do Wigilii. Albo na przykład bardzo często w ogóle nie było kolacji wigilijnej, więc dopiero jedzono ją, w ogóle jej nie jedzono i po prostu jakby świętowanie rzeczywiście, rzeczywiście zaczynaliśmy pierwszy dzień świąt, czyli dwudziestego piątego grudnia. Wróciliśmy z pasterki, kładliśmy się spać, no i rano zaczynaliśmy świętować już Boże Narodzenie. Słuchajcie, pierwszy dzień świąt Bożego Narodzenia pod względem obrzędowym jest dniem, w którym tak za bardzo się nic nie działo. Tak naprawdę ten dzień spędzaliśmy w naszym gronie rodzinnym, w naszym domu. Jedliśmy, świętowaliśmy, cieszyliśmy się. I ten dzień to był, jako że to jest bardzo ważne święto, tego dnia były zakazane pewne czynności. Nie mogliśmy generalnie pracować, oprócz rzeczy, które musieliśmy zrobić. Czyli te rzeczy, które musieliśmy zrobić, to było oporządzenie zwierząt, bo one były oczywiście bardzo ważne, ponieważ nam dawały jedzenie, co tu dużo mówić. Więc nie mogliśmy sprzątać, nie mogliśmy gotować. Jedliśmy wszystko to, co oczywiście było przygotowane na, na Wigilię. Plus oczywiście później wchodziły jakieś tam potrawy mięsne w pierwszy dzień świąt. Niektórzy się nie czeszą od świąt Bożego Narodzenia, czyli od pierwszego dnia, dwudziestego piątego grudnia do szóstego stycznia. Nie wylewaliśmy brudnej wody. Nie, dobra wiadomość dla osób, które nie lubią robić łóżek. Nie ścieraliśmy łóżek. To były rzeczy absolutnie zbędne. I tak naprawdę cała zabawa obrzędowa zaczyna nam się w drugi dzień świąt Bożego Narodzenia.
Wtedy jest to dzień świętego Szczepana, i który był pierwszym męczennikiem, który został ukamieniowany. I na pamiątkę właśnie kamieniowania świętego Szczepana ludzie szli do kościołów i święcili ziarno, ale tym ziarnem, głównie ziarno owsa, obsypywali między innymi księdza. Obecnie ten zwyczaj jest no, zakazany, no nie oszukujmy się, ksiądz jest także człowiekiem. Niektórzy go lubią, inni wręcz przeciwnie. Więc bardzo często wśród tych ziarenek owsa mogły, słuchajcie, się zacząć jakieś malutkie kamyczki. A poza tym ziarno w drewnianych kościołach mogło powodować to, no, że tam mogły się zalęgnąć myszy. Jak wychodziliśmy z kościoła, no to oczywiście chłopcy także mieli ziarenka i obsypywali dziewczęta. Oczywiście im bardziej popularna dziewczyna, popularniejsza dziewczyna, im ładniejsza, to oczywiście była bardzo, była mocniej obsypywana owym, owym ziarnem. No i właśnie w drugi dzień świąt, w dzień świętego Szczepana, zaczynają się pochody kolędników. Kim byli kolędnicy? Kolędnicy to były grupy tak naprawdę mężczyzn, chłopców, generalnie to powinni być kawalerowie, którzy przebierali się w różne dziwne istoty. W sumie im straszniej, tym, tym lepiej. Jeszcze taka mała dygresja. Tak naprawdę pochody kolędników, jeśli chodzi o nasz region, o Pomorze, one już się zaczynały w Adwencie, tak naprawdę od ósmego, od ósmego grudnia. Także w Wigilię się pojawiali kolędnicy, czy też dzieci chodzące z szopką. Jakie były postacie kolędników? Między innymi oczywiście musiał być dziad, musiała być baba, oni trzymali kosze na podarki, bo kolędnicy za swoje, za swoje kolędowanie właśnie dostawali podarki. Był, mógł być policjant, śmierć, koń, krowa, byk, gwiazdka, czy też gwiazdor, bocian, baran. Tak naprawdę te postacie one były ograniczone tylko i wyłącznie wyobraźnią osób kolędujących. Kolędnicy chodzili od domu do domu, śpiewali kolędy, składali życzenia, między innymi takie: żeby wam się w oborze darzyło jak w komorze, żeby był snop na snopie, a kopa na kopie. Żeby był gospodarz między kopami, jak księżyc między gwiazdami. Słuchajcie, no jak już sami wiecie, owi, owe życzenia miały nam zapewnić właśnie urodzaj. Także kolędnicy życzyli, żeby dzieci były zdrowe, żeby były grzeczne, też bardzo było oczywiście ważne. I kolędnicy za swoją kolędę dostawali podarunki. Jakie to były? Było to bardzo często alkohol, bardzo rzadko jakieś pieniądze, ale także często to było oczywiście jedzenie, to co gospodyni miała przygotowane. No i przez cały okres Bożego Narodzenia ci kolędnicy tak naprawdę mogli się pojawiać codziennie, albo kilka razy nawet dziennie, jak było bardzo dużo grup kolędniczych. Czy gospodynie i gospodarze chcieli ich przyjmować, czy też nie? Oczywiście, że chcieli. To było bardzo ważne, ponieważ ludzie wierzyli, że kolędnicy przychodzą tylko i wyłącznie do dobrych osób, że oni także symbolizują troszeczkę zaświaty, Że ich obecność, ich życzenia właśnie spowodują to, że nam się będzie bardzo dobrze powodziło w następnym roku. Więc rzeczywiście chciano tych kolędników bardzo dobrze przyjąć. Ale słuchajcie, co jeszcze robili kolędnicy? No oni byli troszeczkę takimi, co tu dużo mówić, sami plotkarzami, ponieważ oni dostali mało na kolędę, a wiedzieli, że gospodyni przygotowała odpowiednie jedzenie dla swojej, dla swojej rodziny, to oni później obchodzili po całej wsi i mówili, że pani Iksińska jest skąpą babą albo złą gospodynią, co gorsze, że nawet nie potrafiła porządnie przygotować świąt i dać także kolędnikom. A jeśli dostawali duże podarki, no to chwalili ową, ową gospodynię. A skąd wiedzieli? Na przykład bocian, który był w zespole kolędniczym, wpadał do chałupy i zaglądał po wszystkich garach, co tam gospodyni ma przygotowane. Na przykład diabeł i kominiarz. Oni podchodzili do dziewcząt na wydaniu i brudzili twarze sadzą. Więc generalnie także to był czas wszelkiego rodzaju właśnie takiej wesołości, zabawy oraz radości, który trwał aż do nastania Wielkiego Postu. Serdecznie Wam dziękuję, że wysłuchaliście mojej opowieści o Wigilii oraz Bożym Narodzeniu w takim tempie bardzo ekspresowym. I na nadchodzące święta dla osób wierzących życzę błogosławionych świąt i radości z ponownego przyjścia Jezusa Chrystusa na ziemię, a osobom niewierzącym życzę absolutnie fantastycznego zimowego wypoczynku, a nam wszystkim życzę, aby następny rok był o wiele lepszy niż ten mijający. Serdecznie dziękuję. Do zobaczenia.